Siema miśki, po raz kolejny tutaj Maverick i gramy sobie w Dying Light. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się podobał. Co prawda krótki, bardzo krótki, taki powiedzmy wstęp, ale idziemy dalej. W poprzednim odcinku, tak jak widzieliście, zabiliśmy jednego zombiaka, właściwie zabiliśmy. Po prostu zombiak się złożył, kurde, na hita, po prostu jak parasol na wietrze. Nawet go nie musiałem za bardzo bić. Jeden hit i do widzenia. Więc jak zombiaki będą tak słabe, to będzie lipa z tą grą, ale mam nadzieję, że nie, jak widziałem na internecie.
All right, taken care of. Piece of cake. What else you got for me?
To były całkiem, całkiem mocne.
Well, let me think.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really?
Okej.
Explosives?
Oh, please.
I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
I know what I'm doing.
Yeah? You think you can't die?
You're not my mom.
No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left.
O, coś mi się wydaje, że to siostrzyczka i braciszek.
Especially now that Amir is gone.
You're Jade, right?
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and, and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life.
Całkiem ładna pani.
Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself.
Keep my dipshit brother from killing himself.
No explosives.
<laughs> No explosives. Dobra, czyli ogólnie mała sprzeczka. Tak jak ja z moją żoną przeważnie.
So... So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
Tylko my nie mówimy o ładunkach wybuchowych.
First, go change your clothes. I left some new ones for you in your room.
Prawie.
You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed.
Nie wiem, o co chodzi, mam zajebiste ubranie. Na cholerę mam się przebierać. No, właściwie nie wiem, jakie mam ubranie. Wydaje mi się, że ładne. Nie jestem w stanie szybko się popatrzeć, żebym zobaczył, ale dobra. To... Czy ja coś tu znajdę? Uuu, znajdę po drugiej stronie ściany. Drzwi. Po drugiej stronie ściany. Cóż to jest? Zombie statue. Ciekawe na cholerę mi to. Nie mam zielonego pojęcia. Miasto wygląda pięknie. Uuu, wow. Trochę mi to wygląda jak... Jak to się nazywało? War Z? Nie. Ten kurde z Bradem Pittem ten film. Taki mówią, że chujowy, a mi się strasznie podobał. Znaczy strasznie to może nie, ja ogólnie lubię te filmy. Sprawdzę. Nie, chuja sprawdzę. Dobra, wychodzimy tędy jak weszliśmy. Nie, z buta wyjebaliśmy, czy chuj wi, z barka. Czy ja mam iść tutaj? Chyba tak. Chyba dlatego tak wyjebałem, bo biegłem. Okej, tutaj. Hej, gościu, co tam? Nie śpi. Okej, paczka jakaś. This is your player stash. Mhm, you can change clothes, eating storage.
Okej, czyli jak zwiększamy swój rank, zdobywamy nowe outfity. Tutaj możemy chować swoje rzeczy. Outfit. Fresh clothes. Jak ja mam to change outfit? Czyli się przebieram jednym słowem. Fresh clothes. Ciekawe, czy zostawił poprzednie. Storage. Tutaj mogę zostawić te rzeczy. Ciekawe, ile mogę w ogóle udźwignąć w tym backpacku swoim, nie wiem.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Okej, w co się ubrałem?
Not so fast, thirty-one. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills.
Mówiąc, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, ale coś żółtego u góry. Dlaczego żółtego u góry?
So get your ass up to the gym.
Dobra, czyli muszę sprawdzić, czy jestem wystarczająco...
Jim? What are you talking about?
It's on the top floor. Just a couple flights up.
O Jezu. Czy jestem wystarczająco roz ten... roztargnięty, jeżeli chodzi o mięśnie. Szukam tutaj wszystkiego. Nie wiem, czy pójdę po prostu do góry. Nic tutaj nie mogę znaleźć. Hej, dzień dobry. Uuu, ale masz czaszkę. I nogi. Chyba coś naprawiam. Dobra, nieważne, idę dalej. Chodzi o to, żeby w tym odcinku coś się działo. Macie problemy z korkami. Możecie mojego teścia zawołać. Przyjdzie za rok. <laughs> Okej, mam zegarek na ręce.
Rahim, I don't see you. Where are you?
Those.
Aha. Tutaj zaraz będzie shit z Mirror's Edge'a. What the fuck?
Well, what are you waiting for?
Dobra, biegnę.
Get over here.
Chyba taki... Co? Hold to jump at grump, lecz... Dobra. W prawo. To będzie taki tutorial. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi.
You want to feel right at home. A crane on a crane.
Czy ja mogę tu wleźć? Co? Mam tam iść, ale crane'em? Gdzie ja mam iść? Wow! U góry! What the fuck? Nie patrzeć w dół, nie patrzeć w dół, nie patrzeć w dół. Aaaa, what the fuck? Powiem wam, że trzęsie mi się głowa. W sensie ta w grze, nie ta na dole. Znaczy ta, <laughs> ta u mnie. Okej, jestem typu młody.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
What do you mean, learn how to run?
Just do what I say, all right?
No, muszę się nauczyć biegać. Alright!
Jump down to the very bottom.
Pierdolnięty.
What are you nuts? I'd kill myself.
Don't be a wimp.
Come on, you can't be serious.
Watch this.
Tam są pewnie te poduszki jakieś, tak?
Rahim?
My leg!
Don't move! I'll get help!
Ha! I was just fucking with you.
Son of a bitch!
What?
Huh, gówniarz jebany.
You can't take a joke? Come on!
Okej, take a joke.
Get your ass down here!
Christ on a crutch.
Okej. Czyli jednym słowem spierdalam!
Holy shit! Holy shit!
<laughs> Jakie jaja. Chciałbym tak skoczyć, ale by były jaja.
It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you got to take advantage of the terrain. Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you.
Hard the terrain.
I've got some typical situations set up for you. Let's see how you handle them.
Dobra, dobra, nie pierdol. Jednym słowem teraz Mirror's Edge będzie. Jakby ktoś nie oglądał Mirror's Edge'a, to właśnie to samo to wygląda. Ręce.
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages.
Ej. Bez jaj. Dlaczego nie jest...
Eaters will have a tough time following you.
Nie ten... Nie sunął mi tam. Jak dałem C, nie posunął się. No dobra, dziwne. Idziemy teraz na górę? Na górę. A, widzicie, na mapka. What the fuck? O, całkiem dobrze. Tutaj w lewo.
Try not to slow down once you start running.
Pierdalej.
Outside, if you stop, you're probably dead.
Gdzie teraz? Gdzie teraz? Aaaa! No kurwa, teraz! O, co za debilizm! What the fuck? Kurwa, gdyby nie to kretyństwo, to przeleciałbym normalnie.
Not bad. For a noob.
O! O! What the fuck? What the fuck? Co za kurwa debilizm? Dlaczego ja tu jestem? Gdzie ja mam iść? Chyba po drabinie do góry, nie jestem pewien. Strzałka była w lewo, to poszedłem w lewo do chuja pana. Mam iść do góry? Dobra, dobra. Yy, yy, yy. Nie lubię takich kurwa zjebanych ten... Skakania, srania w banie. Czy ja już tu byłem? Zaraz, przecież ja skoczyłem stamtąd tu. Co za kurwa debilizm. Dobra, idziemy na górę, idziemy na górę. W lewo. Dobra, strzałka w lewo. Strzałka w lewo. Strzałka... A tutaj! Łap się! O!
All right, get up on that scaffold.
Kurwa. Alright.
And don't fall, because there sure as hell ain't no net.
Dawaj! Ło. Fucking shit. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tu? Jezus Maria, to muszę powolutku, nie wiem dlaczego ja jestem taki powolny.
That's my favorite. Cat grab and muscle up. You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
What the fuck? O, co za kurwa idiotyzm. Dobra, zjebałem. Coś mi się wydaje, że dosyć często będę zjebywał to. O, co za idiotyzm! Co za kurwa idiotyzm. Jak ja mam tam wleść? Chuja pana, tylko nie to! Ja pierdolę, weźcie kurwa tą grę ode mnie.
I teraz co? Tutaj. Dobra. Powolutku, powolutku. Tu, tu i tam. Dobra, tyk. Prawo, idź w prawo, idź w prawo, idź w prawo. No i teraz skacz. Wow, co za kurde debilizm. Co ja kurwa jestem jakaś małpa.
Good job.
Spierdalaj.
Okay, time for the real test.
Co to jest?
Get back to the crane.
Co?
Make use of anything and everything while you run.
Okej. Idź, idź w lewo, idź w lewo, idź w lewo. Idź, czemu ja mam iść w lewo? Idź w lewo! W lewo, debilu! Okej, idę w lewo. Co za debilizm, jakby nie miał, nie mógł iść podłogą, nie? Dobra, idę na górę tutaj. Idę na górę tutaj. Nie idę na górę tutaj. Zaraz. Mam iść tu i potem tu się chyba wspiąć. Jezusie. Ten tutorial mógłby być łatwiejszy. Troszeczkę. Idź w lewo! Jezu, czemu on tak staje nagle? That's what she said. <laughs> Dobra. No. O, patrzcie, kurde, jak jestem mądry teraz. O, fucking shit. Ło, lepiej nie spaść. Wow!
Okay, that's enough.
What the fuck?
You've got some serious natural talent, man.
Ty jesteś pojebany, kurwa, tyle razy spadłem.
I do that. You've done this before. You done this before?
I done this before.
Hardly. Closest I ever came to this was running track in high school.
Huh. Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
<laughs> Ja też. Ja też. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Dobra, gdzie mam iść? Tam. Jak ja mam tam zejść? Czemu ja wlazłem tutaj, szczerze mówiąc? Um, mam iść w dół? Chyba w dół. Dupa nie w dół. Jezus Maria. Teraz przyszedłem stąd. A! Ale będziecie zaraz mnie jechali, że nie umiem grać. No nie umiem, bo dopiero zacząłem. Na górę. Jak ja teraz mam na górę wleźć? Gdzieś tutaj. Okej, jest i tutaj wejście. Jest i tutaj wejście. Właśnie na górę. Dobra. Tu już będzie krótka piłka.
What's happening to me?
What the fuck?
Crane?
What the fuck?
Oh, shit!
Crane, talk to me. What's going on?
What the fuck?
Something went wrong.
Czemu się nazywam Żuraw Crane?
Rahim, what just happened to me?
Oh shit. I bet you're having Your first seizure. Just get back over here.
Już cicho. Dostałem jakieś padaczki, chuj wi, ataków w sensie. <laughs> I idę powolutku, bo kurde, nie wiem, jakiś pasek mi się odnawia. A, nie mogę nawet biec. O, mogę teraz biec? Dobra. Ło! A, tu jesteś. Ty kurwa zjebie jebany.
Rahim, what the fuck was that? Does this mean I'm, I'm turning?
Most likely no. At least not yet. Seizures remind you that you're infected. You better go see Doctor Zere, though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster. He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
Ja bym najpierw poszedł do lekarza, zanim do Quartermastera, ale dobra. Quartermaster. Idę w dół, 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 idę w dół. To chyba tutaj. Mm, tutaj. Dobra. O, ta gra zaczyna być naprawdę denerwująca, w szczególności jak muszę skakać po takich kurwa i zjebanych rzeczach. F. Chociaż mogliby pokazać, jak się jedzie windą.
All right, they've given me an actual job, and nobody suspects I'm not who I say I am.
Blowjob.
So far, so good. And once Doctor Zere helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better.
<laughs> Dobra, przechodzimy tam. Nie będziemy słuchać pierdolenia. Okej. Wow, woda. Czy to jest woda? Strasznie dziwnie wygląda ta woda, jeśli to jest woda. Dobra, idziemy do doktora, który jest tutaj. Doktor, dawaj leki. Mi.
Oh, you're the new scout. Rahim radioed me about you.
Yeah, that's me. Name's Crane.
I'm not gonna bother learning your name till you've survived a few days, but here, this is for you.
Ależ miły jesteś.
By the way, word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin. By which I mean, the people here don't much like you. But don't blame them. It's easy to get paranoid when you're isolated. And since somebody's jamming communications to the outside, there's plenty of paranoia to go around. Whole damn city with nobody to call for help but ourselves. You bring me some supplies from the airdrops, though, and you'll see people change their tunes in a hurry. That shit's a game changer.
Uh, thanks. I'll bear that in mind. Listen, is there anything else? I'm in a bit of a rush.
Also, if you're looking to get more popular, you can try helping folks. Do a few favors, they might like you more. Might even find a woman. Keep you warm at night. <laughs>
Mhm, mhm. Czy jednym słowem nikt mnie nie lubi? Cóż za nowość. Czy ja mogę to upgrade'nąć? Lockpicka mam i medkita i metal partsy. Okej, take, okej, take. A, czyli wszystko bierzemy od tego, od typa. Fable egg, bierz. Bierz. A jeszcze coś musisz wziąć? Nie.
Okej, idziemy na dół. Tylko którędy?
Are we ever going to get out of here?
Tędy? Po chuju tędy. Jednym słowem tędy. Safe. <laughs> Dzień dobry.
Going outside, yeah?
Ja. No co, co, nie? Ja. O co chodzi?
Okay, new guy, be careful out there. We've lost too many already.
Pieprzysz, pieprzysz. Dobra, czyli na zewnątrz jest całkiem ładnie. Jak w Krakowie. Na Nowej Hucie.
Okay, noob. You've got Doctor Zere set up in a semi-trailer on a fenced-in plane lot.
On mnie nazwał nubem, co za...
When you leave the tower, hang a left and head due south.
Kurwa mać.
You can't miss it.
Wow! Dobra.
It's Crane, kid.
All right, all right. Crane. Just keep moving.
Crane.
There's no time to take in the sight.
Jak można się nazywać Crane? Ja mam się dostać tam.
And try not to make too much noise.
O kurwa!
Sound attracts fuckers.
<laughs> Prawie spadłem. Okej, czyli po prostu zejdę tutaj i tyle. Zombiaki! Yeah! O kurwa, nie zginął! O kurwa, nadal nie zginął. Spierdalaj. Jak się kopie? Dobra, jest kopnięcie. O, zombiak przeszedł przez zombiaka. O, spierdalaj. Łaś, łaś. Aha. Dobra, nie zabiłem żadnego zombiaka. Czy to po prawej na dole mówi mi, że moja broń jest już w połowie zniszczona? Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie to jest? Tam jest jakiś gościu w ogóle. Tu jest jakiś gościu. Czy to są dobrzy goście, czy niedobrzy goście? Entering safe zone. Aha, czyli to są dobrzy goście. Dzień dobry. Halo? Przyszedłem po zakupy.
I hope those rotting fuckers never figure out how to climb on top of a van.
Halo?
Doctor? Hello? Anybody there?
Camden, are you there? Damn it.
Uh, so I'm supposed to get a vaccine?
What? No, no. Suppressant. It's called antizin. Suppresses the symptoms. Here, sit.
A, super, czyli nie ma szczepionki, tylko jest supresor.
Antizin postpones the inevitable. Best the G R E could do.
Inevitable. So th- there's no cure?
It's a variation of rabies. There's no cure right now, but you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue. A cure is possible, definitely possible.
Oh shit, you really think you can figure it out?
With Doctor Camden's help, yes, I think so. Uh, now, where did I put that injector?
Who's Doctor Camden?
A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out. We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better. Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them, so I could observe and document the results.
Fajne ikony.
But they didn't?
Windows dwa tysiące siedemnaście?
Uh, it I'm ashamed that I wasted so much time on it. No reason to hold any antizin in reserve now. In any case, all right, I'm quite busy, so on your way now. What was I doing?
Czyli jednym słowem dupa. Dostałem szczepionkę i nadal mogę się zachorować.
Brecken sent most of his best people.
Znaczy ogólnie, będę chorował cały czas.
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
Okay, great. That ought to hold you. For a while. Which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around. So, time for a real trial. Go talk to Spike. You'll find him near Zere's truck. He's got the first real job for you.
Okej, czyli Spike będzie miał moją pierwszą pracę. Coś mi się wydaje, że to będzie ten gościu. Hej, Spike! Dobra, ten mi trochę wydaje się, że Spike. Bo ma Spike'a w łapie. Halo, który to Spike? Który to kurwa jest Spike? A jednak, mówiłem, że Spike. A nie, jednak nie.
Hey, Spike? I'm Crane.
Just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention.
Unskilled?
There are two types of airdrops.
Motherfucker!
One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The G R E sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed. Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop.
What's my part here?
Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part.
All right. What are these traps and how do I arm them?
You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Czyli jednym słowem będą dropy samolotowe gdzieś. I jednym słowem trzeba będzie zajebać drop przed jakimiś bandytami. Ale to w następnym odcinku, więc miśki, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i do zobaczenia następnym razem.